W tym miejscu miał być test komputera za czterysta złotych. Niestety brak kart graficznych, jakichkolwiek kart graficznych, nie mówię tutaj o nowych kartach Nvidia czy A M D, skutecznie to utrudnia. Szukałem czegoś pokroju G T X sześćset sześćdziesiąt, sześćset siedemdziesiąt do okolic dwustu złotych. Znalazłem nawet jednego G T X sześćset siedemdziesiąt za dwieście złotych, jednak chwilę się zawahałem, bo przy naszym G T X sześćset pięćdziesiąt Ti dwa giga pamięci to było za mało, więc zawahałem się chwilę, czy przy G T X sześćset siedemdziesiąt nie sprawiałoby to problemu, ale zanim zdążyłem się nad tym zastanowić, odświeżyłem stronę i karty już nie było. Z komputera za trzysta złotych korzystam na co dzień, głównie dlatego, że na moim głównym komputerze nie mam nigdy miejsca na dysku na większe gry, a jest masa gier takich jak na przykład Far Cry pięć, których nie miałem okazji ograć. Więc jako że korzystam z tego komputera dość często, a w szufladzie mam trochę części, postanowiłem, że je zamontuję, co mogliście zobaczyć tydzień temu. Zmieniłem wtedy kilka podzespołów, procesor zmieniłem na i pięć trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt, głównie dlatego, że i tak miał się znaleźć w zestawie do czterystu złotych. Na niego założyłem chłodzenie Silentium P C, skoro już je miałem, to postanowiłem, że go użyję. Zamieniłem też zasilacz, ten głównie z uwagi na to, że nie miałem dużego zaufania do zasilacza, który się tam znajdował, a jako że korzystam z komputera dość często, nie chciałem, aby coś uległo przez ten stary zasilacz uszkodzeniu. Wiadomo, że na wydajność zasilacz ani chłodzenie procesora wielkiego wpływu mieć nie będą. Główną zmianą jest tu lepszy procesor. W porównaniu z i trójką nasza i piątka ma cztery rdzenie i cztery wątki, zamiast dwóch rdzeni i czterech wątków. Taktowanie i piątki jest o sto megaherców niższe od i trójki, jednak i piątka posiada technologię Turbo Boost, dzięki czemu może pracować z maksymalnym taktowaniem trzy i sześć gigaherca. Posiada też dwa razy więcej pamięci cache. Nie spodziewam się ogromnego przyrostu wydajności w grach, liczę jedynie na to, że może delikatnie poprawią się wartości zero przecinek jeden procent low. Przejdźmy jednak do testów. Na początek oczywiście testy syntetyczne. W Cinebenchu piętnaście osiągamy czterysta czterdzieści punktów. Jest to dość wyraźny przyrost punktów, może nie dwukrotnie, ale widać tu zdecydowaną poprawę. W teście graficznych osiągamy siedemdziesiąt jeden przecinek trzydzieści osiem setnych F P S, czyli tu też widać poprawę. W Cinebenchu dwudziestym osiągamy dziewięćset czterdzieści punktów. Tu też, jak można się spodziewać, widać dość sporą poprawę w porównaniu z i trójką. W trzy D Marku Time Spy osiągamy podobną ilość punktów, osiągamy tysiąc siedemdziesiąt trzy punkty. Jest to niewiele więcej, ale jednak więcej. Patrząc na punkty C P U i G P U widać, że, że jednak punkty dla poszczególnych komponentów się zmieniły. W Valley Benchmark osiągamy sześćdziesiąt jeden przecinek osiem F P S i wynik na poziomie dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt sześć punktów i tu jest bardzo podobnie jak na poprzednim zestawie. Przejdźmy jednak do testowanych przeze mnie gier. Pierwszym tytułem jest nieco leciwy, ale ciągle wymagający Crysis. Widać pewną poprawę, średnio mamy sześćdziesiąt osiem przecinek dziewięć F P S.
czyli o osiem klatek więcej. Wzrosły też maksymalne F P S-y, niestety spadły minimalne oraz wartości zero przecinek jeden procent low. I tu jak w każdym takim przypadku zalecam zablokowanie ilości klatek na sekundę. Kolejną grą jest Portal, ustawienia maksymalne tysiąc osiemdziesiąt p, średnio mamy sto pięćdziesiąt cztery przecinek cztery F P S, czyli praktycznie tyle samo ile na testach z i trójką. Wzrosły natomiast i to znacząco wartości zero przecinek jeden procent low z szesnastu na sześćdziesiąt przecinek dziewięć F P S. Wiedźmin dwa, ustawienia niskie, rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt p, średnio mamy pięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery F P S, niewiele, bo o dwa F P S więcej niż w poprzednim zestawie. Przejdźmy do następnej gry. A tą grą jest C S G O, ustawienia niskie tysiąc osiemdziesiąt p, tu średnio mamy sto pięćdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt cztery F P S, czyli o ponad trzydzieści F P S więcej niż było to ostatnio. Tomb Raider, ustawienia normalne tysiąc osiemdziesiąt p, średnio mamy osiemdziesiąt osiem przecinek sześć F P S, minimalnie sześćdziesiąt dziewięć przecinek cztery F P S, wartości zero przecinek jeden procent low są na poziomie sześćdziesiąt przecinek siedem F P S. The Sims cztery, ustawienia ultra tysiąc osiemdziesiąt p, tu nie spodziewałem się, ale to kolejna gra, w której F P S dość znacząco się zwiększyły. Średnio mamy tu sto pięć przecinek cztery F P S, czyli o około dwadzieścia F P S więcej niż poprzednio. Niestety wartości minimalnej wartości zero przecinek jeden procent low są ciągle na niskim poziomie. Kolejną grą jest G T A pięć i tu kolejne zaskoczenie. Średnio mamy dziewięćdziesiąt trzy F P S, czyli o dwadzieścia więcej niż poprzednio. Wartości minimalne też wzrosły z pięćdziesięciu ośmiu przecinek siedem na siedemdziesiąt trzy przecinek pięć. Niestety wartości zero przecinek jeden procent low spadły o dziesięć F P S-ów. Wiedźmin trzy testowany był na ustawieniach niskich w tysiąc osiemdziesiąt p. Tu podobnie jak poprzednio testowałem grę na zablokowanych klatkach na trzydziestu. Względem poprzedniego zestawu zmieniło się niewiele. Maksymalne i średnie klatki są na tym samym poziomie. Delikatnie wzrosły wartości minimalne, za to spadły wartości zero przecinek jeden procent low. Just Cause trzy, ustawienia niskie tysiąc osiemdziesiąt p. W tym przypadku maksymalne ani średnie wartości się niewiele zmieniły. Wzrosły za to wartości minimalne i zero przecinek jeden procent low. Nie ukrywam, było to odczuwalne podczas rozgrywki, grało się w tą grę zdecydowanie przyjemniej niż poprzednio. Deus Ex Mankind Divided, ustawienia niskie tysiąc osiemdziesiąt p. Na tej grze zmiana procesora z i trójki na i pięć nie zrobiła żadnego wrażenia. Wszystkie wartości są na praktycznie identycznym poziomie w granicach błędu pomiarowego. Podczas grania miałem wrażenie, że gra się lepiej, ale jak widać liczby tego nie potwierdzają. Watch Dogs dwa, jedyna gra z poprzedniego testu, którą uznałem za niegrywalną. Tu widać poprawę, o ile zmian wielkich nie ma, tu wartości minimalne nieco wzrosły, tak jak wartości zero przecinek jeden procent low, które z siedem przecinek trzy wzrosły do siedemnastu przecinek dwa. I tu grając czułem, że nie byłoby problemem przejście tej gry na takim zestawie. Kolejną grą jest Call of Duty W W dwa, ustawienie niskie tysiąc osiemdziesiąt p. Tu klatki były zablokowane na sześćdziesięciu, o ile maksymalne i średnie F P S nie uległy dużej zmianie, o tyle wartości minimalne i zero przecinek jeden procent low poprawiły się znacząco. Te pierwsze z siedemnastu przecinek siedem na czterdzieści cztery przecinek dwa, a te drugie z dwóch na dwadzieścia dziewięć przecinek osiem. Podczas grania w Fortnite uznałem, że muszę zablokować F P S na sześćdziesięciu.
Co ciekawe, poprzednim razem nie było to tak odczuwalne, ale tym razem z odblokowanymi klatkami mieliśmy dosłownie spadki do zera F P S ów co około cztery pięć sekund, wartości minimalne, średnie oraz maksymalne oscylowały w okolicy sześćdziesięciu F P S ów, wartości zero przecinek jeden procent low były na poziomie trzydzieści jeden przecinek jeden F P S. W grę grało się naprawdę przyjemnie z takimi wynikami. Jeśli zdążę, dodam jeszcze wykresy z tej gry z odblokowanymi F P S-ami. Car Mechanic Simulator dwa tysiące osiemnaście. Tu nie zmieniło się praktycznie nic, średnio mamy sześćdziesiąt cztery przecinek dziewięć F P S, minimalnie pięćdziesiąt jeden, wartości zero przecinek jeden procent low są na poziomie trzydzieści sześć przecinek osiem F P S. Far Cry pięć, ustawienia niskie tysiąc osiemdziesiąt p. W tej grze zmieniło się niewiele, zwiększyły się nieco wartości minimalne. Dodam, że częściowo na i trójce jeszcze, częściowo na i piątce praktycznie ukończyłem tą grę. Została mi chyba jedna z ostatnich misji, więc na takim sprzęcie da się przejść tą grę. Ostatnią grą jest House Flipper. Tą grę testowałem na ustawieniach niskich, poprzednim razem testowałem ją przypadkowo na ustawieniach ultra niskich, więc nie będziemy mogli tutaj porównać tych wyników. Średnio mamy osiemdziesiąt dwa przecinek dwa F P S, minimalnie trzydzieści sześć przecinek cztery F P S, wartości zero przecinek jeden procent low są na dość niskim poziomie, jest to dwanaście F P S ów. Podsumowując testy gier, spodziewałem się, że w większości będzie tak jak w na przykład Just Cause trzy czy Call of Duty W W dwa, czyli średnio niewiele się zmieni, za to zwiększą się wartości zero przecinek jeden procent low. Niestety w niektórych grach zauważyć można, że faktycznie wzrosły F P S-y średnie jak i maksymalne, za to spadły minimalne i zero przecinek jeden procent low. W takich przypadkach zalecam włączenie blokady F P S-ów, czy to na sześćdziesięciu czy na trzydziestu klatkach. Jeszcze krótko wspomnę o temperaturach. Jeśli chodzi o grafikę, jest podobnie jak poprzednio. Procesor tym razem nie był chłodzony chłodzeniem boksowym, więc nie możemy tego porównywać. Jednak temperatura procesora oscylowała w okolicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni. Jeśli chodzi o głośność, tutaj tego chłodzenia Silent P C praktycznie nie było słychać, zwłaszcza że karta graficzna tutaj była dość mocno obciążona i wentylator miałem wrażenie, że czasami dobija do stu procent. Więc w tym filmie byłoby to na tyle. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. To by było na tyle. Cześć.